Przez trudy i znoje, przez doświadczenia i podboje, do niebieskiej ojczyzny, dziecko moje, żołnierzu mój wróć, gdzie oczekuje cię twój tata Bóg. Przez trudy i znoje, przez doświadczenia i podboje, do niebieskiej ojczyzny, dziecko moje, wróć, gdzie oczekuje cię twój tata Bóg. Przez trudy i znoje, przez doświadczenia i podboje, do niebieskiej ojczyzny, dziecko moje, żołnierzu mój wróć, gdzie oczekuje cię twój tata Bóg. Przez trudy i znoje, przez doświadczenia i podboje, do niebieskiej ojczyzny, dziecko moje, wróć, gdzie oczekuje cię twój tata Bóg. Amen, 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 amen.